Witajcie, w tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować grę na Xbox One S. Także zacznijmy. Przykładową grą niech będzie FIFA dwadzieścia. Jak już wyjęliśmy płytę, musimy ją włożyć do dysku. Włożyliśmy płytę, przechodzimy na ekran. Mamy instalację automatyczną FIFA dwadzieścia. Sprawdźmy sobie, wejdźmy sobie w konto. Eee... Oj, oj, oj. Wybieramy. Wymaga aktualizacji, rozmiar aktualizacji zawartości około mogło być. Zaktualizuj teraz. Także instalujemy sobie FIFA. Teraz wreszcie wejdźmy w nasze konto. Wchodzimy w zakładkę FIFA dwadzieścia i zobacz całą kolejkę. I teraz instalujemy sobie FIFA. Tyle nam, tyle nam zostanie pamięci. I tutaj nam się instaluje FIFA dwadzieścia. Także czekamy. Ja mam zainstalowaną tylko Forzę, także niech się tutaj FIFA instaluje. W tym poradniku, w tym poradniku to będzie tyle. Także pamiętajcie o łapce w górę i siema.